Nowe trendy i paradygmaty niemal każdego dnia nas dotykają. Nasze życie się zmienia i nie są to raczej zmiany powolne, a wręcz można powiedzieć w niektórych obszarach gwałtowne. I to jest fakt niezaprzeczalny. Każdy z nas, jak i różne organizacje, firmy, każdego dnia stają w obliczu wielu zmian, tych, które możemy przewidzieć, ale też bardzo często dotykają nas zmiany nieoczekiwane. I to na wielu poziomach. Jak choćby ostatnio pandemia, wysoka inflacja czy wojna w Ukrainie. I to są zdarzenia, które trudno przewidzieć, jak choćby tragiczne trzęsienie ziemi w Turcji i wiele innych tragedii. W tym zagonionym świecie nie dostrzegamy wielu zmian. Często ich się w ogóle nie spodziewamy, bo jesteśmy przekonani, że nasze pewne przyzwyczajenia czy paradygmaty, jak się nam często wydaje, są niezmienne i pewne. Weźmy choćby sytuację frankowiczów, o których dość często i głośno się mówi co jakiś czas. Wydawało się niektórym osobom, że biorąc kredyt w tak zwanych wirtualnych frankach, gdzie w danym momencie przelicznik złotego do franka był opłacalny, wielu myślało, czy łudziło się, że może na tym zrobić dobry interes. A jednak niektórzy się pomylili, a być może ktoś ich tak naprawdę wpuścił w przysłowiowe maliny. Nie wzięli pod uwagę że tego, że paradygmat taniego kredytu może się zmienić i że frank może zdrożeć. A grając w taką grę zwaną kredytem, trzeba mieć zawsze jedno na uwadze. Kasyno zawsze wygrywa. Paradygmat to jedno z tych słów, które czasem słyszymy. Co to jest ten paradygmat? Słowo paradygmat oznacza wzór, rysunek, przykład, model. Paradygmat to również sposób, w jaki odbieramy świat. Działamy w nim również w oparciu o pewne schematy czy przyzwyczajenia. Ale paradygmaty się zmieniają. Paradygmaty to możliwość również przewidywania nadchodzących trendów czy zmian w różnych dziedzinach życia. Problem w tym, że nasze założenia czy przewidywania nie zawsze są trafne. Często nasze przyzwyczajenia nie pozwalają nam zbyt dobrze ocenić sytuacji i przewidzieć przyszłości. Tak jak wspomniałem o frankowiczach. Co to oznacza? Że czasami również najwybitniejsi prognostycy czy przepowiadacze, którzy ustalają pewne trendy czy reguły w tym świecie, najzupełniej się mylą.
Można się zastanowić, czy paradygmaty są dobre czy złe. I tak, i nie. Każdy z nas funkcjonuje w oparciu o pewną liczbę paradygmatów. Tak więc nie są paradygmaty w sobie ani złe, ani dobre. Paradygmaty pomagają nam ustalić jakieś ramy czy kierunki naszego życia i działania. Stają się wytycznymi dla sukcesu lub porażki. Paradygmaty pozwalają nam przesiewać tysiące informacji, którymi jesteśmy bombardowani codziennie, a stanowią one powszechną część codziennego życia każdego z nas. Problem powstaje wtedy, gdy pozwalamy, by paradygmaty stały się zamkniętymi szufladkami, które nie dopuszczają w naszym myśleniu i postępowaniu, że to, co było dobre wczoraj, będzie dobre jutro i na zawsze. I ta pewność czasami nie pozwala nam przystosować się do nowych zmian. Można przytoczyć tu <laughs> taki dowcip, jak Małgosia zapytała się mamy: mamo, dlaczego ty obcinasz końcówki szynki przed jej sparzeniem? Mama mówi: tak naprawdę to nie wiem dlaczego. To chyba mm, taka nasza rodzinna tradycja. Moja mama y, tak robiła, twoja babcia. No i ja tak robię. No i idź zapytaj się babci, dlaczego obcina końcówki szynki przed sparzeniem. Poszła Małgosia do babci i pyta: babciu, dlaczego ty obcinałaś zawsze końcówki szynki przed sparzeniem? Babcia mówi: moje drogie dziecko, obcinałam końcówki szynki, bo mi się szynka nie mieściła do garnka. I każdy z nas czasami postępuje bardzo podobnie. Z powodu jakichś paradygmatów nie potrafimy przystosować się do zmian i spojrzeć inaczej. Tkwimy w swoich przyzwyczajeniach uparcie do końca i nie zawsze mamy rację. Czy można zmienić swoje poglądy, by przystosować się do nowych idei, pomysłów czy zmian? Oczywiście, że tak. A poza tym jest to bardzo często konieczne. Każdy z nas, jeżeli tylko zechce, może zdecydować i zmienić swój punkt widzenia. Weźmy taki przykład. Kiedyś ludzie wierzyli, że Ziemia jest płaska. Praktycznie każdy w to wierzył. Nawet dzisiaj jest grupa ludzi wyznająca teorię płaskiej Ziemi, gdzie są bardzo często wyśmiewani i nazywani płaskoziemcami. Jednak większość ludzi wie, że Ziemia jest okrągła. Zmiany w sposobie myślenia zachodzą cały czas, raz wolniej, a czasami gwałtowniej. Codziennie powstają na całym świecie nowe trendy. Czasami wprowadzane są wolno, a czasami szybko, czasami są złe, a czasami są dobre. Wynika to wszystko ze zderzenia różnych sił społecznych, gospodarczych czy technologicznych.
Problemy, z jakimi ciągle będziemy mieć do czynienia, to to, czy szybko będziemy umieć się adoptować do tych zmian, które obserwujemy na co dzień. Jak możemy efektywnie się przystosować i jak reagować na nowe paradygmaty. Jak się okazuje, dziś musimy się ciągle edukować i trzymać rękę na pulsie. Dotyczy to postępowania w naszym codziennym życiu, naszej pracy zawodowej, rodziny czy biznesu. Wszystko ulega ciągłej zmianie i to, co było dobre jeszcze nie tak dawno, dziś przestało działać. Działając w biznesie sieciowym, widzę, jakie niesamowite zmiany zaszły i zachodzą. Nie zmieniły się może zasady czy idea firmy, no, na przykład z którą obecnie współpracujemy, ale zmieniło się i zmienia się bardzo dużo. Powstały nowe technologie, cyfryzacja, komputery, nowy sposób dystrybucji towarów do konsumenta. Dlaczego są tak ogromne zmiany? Przecież mogło być wszystko po staremu jak dawniej. Ponieważ zmienił się również człowiek. Co chwilę jest nowe pokolenie, które ma inny punkt widzenia. Dziś dziadkowie nie mogą dogadać się z wnukami. Każdego dnia powstaje nowe słownictwo. W krótkim czasie można należeć do kilku różnych pokoleń X, Y, Z. Stare reguły przestają obowiązywać. Pojawiło się nowe życie w sieci. Internet jest tym zjawiskiem, które zmieniło nasz sposób funkcjonowania. Nie zmienił internet jeszcze może aż tak relacji międzyludzkich i rodzinnych, ale w znaczący sposób zmienił naszą komunikację. I powstały nowe trendy kontaktów międzyludzkich poprzez internet czy różnego typu komunikatory. No i jak choćby pracy, spędzania czasu, zakupów, robienia interesów. Priorytetem dziś stało się posiadanie wiedzy, poszukiwania informacji. Dziś jest to ważniejsze niż więzi międzyludzkie czy dobre relacje. Dziś za pomocą sieci internet nie mamy żadnej bariery czasowej czy geograficznej. Ludzie mają z sobą kontakt, ale w inny sposób. Wymieniają się spostrzeżeniami na tematy, które ich interesują. I ta nowa sytuacja również działa w biznesie sieciowym czy podobnych biznesach. Czy mamy na to wpływ? Czy możemy ten trend powstrzymać? Nie, nie możemy powstrzymać zmian. W tych zmianach, które są na co dzień, na pewno musimy ograniczyć agresję wobec siebie. To po pierwsze. Co możemy zrobić jeszcze? Możemy zaakceptować nową sytuację i podłączyć się do nowych y, zmian. Albo stać z boku i krytykować wszystko to, co nam się nie podoba, a jednocześnie się cofać.
Dlatego działając w biznesie sieciowym możemy również korzystać z tych zmian i uczyć się rozwijać biznes online, ale też nie zapominać o budowaniu biznesu offline i dobrych relacji międzyludzkich na co dzień. Biznes sieciowy jest jedną z możliwych opcji rozwijania własnej przedsiębiorczości. Są to nowe trendy, zwłaszcza dla osób, które rozglądają się, by coś rozwijać swojego w oparciu o współpracę z daną firmą czy innymi ludźmi. Przewagą tutaj jest niski koszt rozpoczęcia takiej działalności i brak ryzyka. Czas pokaże, jakie można osiągnąć rezultaty. Więcej informacji na temat biznesu sieciowego, którym się zajmujemy, znajdziesz poprzez nasz newsletter na Amserwis. Oczywiście, jeżeli masz ochotę rozwijać tego typu działalność. Zapraszam serdecznie, Ryszard Woźniak.